Naszej hali na konferencji Andrzej Urlep, trener gości, oraz Rafał Bigus. Panie trenerze, bardzo proszę, wiem, że pan doskonale mówi po polsku.
Po pierwsze, gratulacje dla Trefla. Myślę, że oni pokazali, dlaczego prowadzą w tej lidze. Troszeczkę rozluźnieni zaczęli ten mecz, to my bardzo dobrze wykorzystaliśmy. Niestety mieliśmy taki e, słaby moment w drugiej kwarcie, kiedy nie mogliśmy trafić. Oni wtedy odrobili straty, które mieli po pierwszej kwarcie. Myślę, że w drugiej połowie toczył się bardzo dobry mecz. Do końca muszę powiedzieć, że my niestety w końcówce przegraliśmy przez to, że nie zastawiliśmy dobrze przy rzutach wolnych i oni z tego zrobili decydujące punkty. Widać u nas, że brak zawodników, nie możemy wstrzymać tempa gry, jakiego chcemy przez czterdzieści minut i to nas po prostu kosztuje tak.
No było blisko. Mm, Tak jak trener, trener mówił, w sumie mecz został rozstrzygnięty przez te, przez te trzy zbiórki, które zrobili w samej końcówce, bo, bo gdyby nie te zbiórki, no to może, może by była niespodzianka, także nie udało się. Mamy następny mecz za tydzień i, i tyle.
Na gospodarzy Karlis Muiznieks, trener, i Łukasz Koszarek. Panie trenerze, proszę.
Uh, it's uh, uh, it's very hard game for us. Um, uh, Koszalin play very well on the first quarter, and then we play not so good. Uh, mm, uh, of course, we respect uh, Koszalin. They have good uh, team and good players, good coaches, uh, and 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 but but uh, if we like to win, uh, we have to be focused on the beginning and play aggressive on defense on both of sides, and especially, of course, if we play at home.
Nie graliśmy dzisiaj od początku dobrze. Koszalin grał, zagrał bardzo dobrą pierwszą kwartę. Oczywiście darzymy szacunkiem drużynę z Koszalina, mają dobrych zawodników, bardzo dobrego trenera, natomiast my, jeżeli chcemy walczyć o zwycięstwa, to musimy grać skoncentrowani od początku po obu stronach parkietu, szczególnie jeżeli gramy u siebie w domu.
Przede wszystkim cieszymy się ze zwycięstwa. To najważniejsze dnia dzisiejszego. Chociaż patrzę tu na statystyki, na nasze mieliśmy lepszy procent za trzy niż za jeden punkt, także to jest godne podkreślenia. Ale później spojrzałem na statystykę Koszalina. Oni mają dużo lepszy <laughs> procent za trzy niż za jeden, także no nic, tak jak trener powiedział, lepsza obrona i będzie dobrze.